Ostrzegam, ten film jest nagrywany bardzo chaotycznie, ponieważ co chwilę wpadają mi nowe pomysły. To po pierwsze. Po drugie, ten film jest również nagrywany w bardzo kiepskim świetle, ponieważ warunki, w których pracowałem, były skrajnie zacienione. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do oglądania. A zapowiada się bardzo ciekawy film, więc zapraszam. W poprzedniej części. Dzisiaj drzwi. Wszystko nam się rozwaliło, coś tutaj się nam obsypało. Ja nie myślałem i pomalowałem tą stronę, albo wyrwać, albo wbić. Przykręcę i powinno być ok. Dziś było akurat bardzo aktywnie. Znowu to kleję. W końcu nauczyłem się rzucać plackami. Wypadł mi normalnie. Projekt elektryki. Nie nabyłem drogą kupna. Będzie przechodził przez stabilizator, będzie wchodził do gniazdka. Prąd 24 V będzie się nam rozbijał. Konsultowałem to. Narysowałem takie coś. Ja przyszedłem tylko z pytaniami, a wyszedłem z odpowiedziami. Troszkę rzeczy z piwnicy na złom. Ona jest potężna. Widzicie? Dwa kable. No właśnie. Niesamowite pomysły. Czuję się tak, jakbym był saperem. Kilka gniazdek porobić, kilka różnych napięć. Bezpiecznie. Rozwalę sobie całą instalację. Nowy problem. Kabel zaprowadzony, drzwi zamontowane. Jakieś cuda się dzieją normalnie. Takie proste, a nie wpadłem na to. Powinienem być zadowolony. Pęk! Będzie ciekawie. I na tych wszystkich sznurkach jest rozprowadzona cała elektryka. A plan na elektrykę był taki, że a zrobiłem tak, że idzie na trzy kable. Ustabilizuje mi prąd. Na końcu będzie miał gniazdo. Najlepszy i najważniejszy. I tu się zaczęło. Dwa na środku, dwa z tyłu i dwa z przodu. Pół kilowata na godzinę to nabierze tu takiego słonecznego blasku i na nim będę wieszał narzędzia. Martwią mnie jeszcze dwie rzeczy. Ostatni rzut oka na warsztat. Tu oczywiście nam się trochę płyt nagromadziło, bo już coś tam z magazynu ruszyłem. Widzicie, będzie taki oto nowy blat, ale odnośnie stołu i przeróbki tego stołu to osobny film będzie pewnie, bo to będzie mega ciekawy temat, jak ja ten stół przerobię i powiększę. LEDy trzeba będzie zdjąć. Tutaj zostanie jedna żarówka w magazynie, nie trzeba tyle światła. To instalacja, którą budowałem prawdą z rok. Bardzo to się zmieniało. Na początku była tylko ta biała szafka, potem doszła ta szafka, stała na tej białej. Następnie pojawiła się ta szafka. Zrobiłem tą instalację, którą widać. Następnie przyniosłem tą szafkę, ale ta szafka już jest z myślą o nowym warsztacie. Podstawa transportowa już jest. Tutaj widzicie jeden stół, drugi stół, taki malutki pomocniczy. Będzie bardzo często używany jeden i drugi. Tak samo zresztą jak ten czerwony stół. Mnie ciekawią teraz dwie rzeczy. Jak ja to wszystko będę przynosił, skoro tutaj są rzeczy i tam są rzeczy? A po drugie, jak ja zmieszczę magazyn tutaj, skoro sami widzieliście, że magazyn jest cały wypełniony, więc trochę główkowania, kombinowania, ale będzie fajnie. Już zaczynam to wszystko rozkręcać i będę co jakiś czas pokazywał co i jak. Widzicie, ile tutaj brudu się nazbierało?
Tu, tu. No trochę dziwnie to wygląda teraz. Zobaczymy, co będzie zaraz. Jest tak, jak myślałem. Czyli jak się wycofam trochę, to widzicie duży banczek. Czyli jak się tutaj schowam, wejdę za to, to widzicie jeszcze większą tragedię. Wiedziałem, że tak będzie, ale nie wiedziałem, że to będzie aż takie trudne. Teraz ostatnia szafka. Jak będę miał szafkę tam, to postaram się wszystkie graty znieść tutaj i przetransportować najgorszą rzecz, największą, czyli stół. Potem poukładam tam, wyniosę szafę, a może szafę nawet. Szafę białą zostawię chyba. Tak, zostawię białą szafę tam. Taki pomysł mi wpadł na szybko. Potem poukładam tutaj i mam nadzieję, że jakoś już będzie pięknie i ładnie do końca. I mam nadzieję, że uda mi się ułożyć tak, że idąc po płytę nie będę musiał przewalać desek. Koniec na dziś. Tutaj widzicie jest pusto. Patrzcie, ile śmieci. Z początku miałem taką tendencję, że niektóre rzeczy wrzucałem po prostu pod szafkę. No i widzicie. Drewno, a kurzu. Widzicie? To wszystko to jest ten kurz, o którym wam mówiłem z podłogi. Oczywiście te płyty, tu deski i tak dalej. No graciarnia, stół załadowany. Jesteście ciekawi, co tutaj mamy? Już pokazuję. Dwie szafki, stół i patrzcie, ile miejsca. Jak ja to wszystko sprzątnę, szafki staną obok tej szafy, najprawdopodobniej. Tutaj będzie ściana narzędziowa. Tutaj to nie wiem. I tutaj w tę stronę będzie szedł stół, a w tę stronę będzie ta dobudówka do stołu, a to w osobnym filmie opowiem. Jutro mam nadzieję, że wyniosę wszystkie rzeczy z tej piwnicy do tamtej i zacznę przenosić stół. Z nim będzie najwięcej roboty, bo jeszcze muszę go wzmocnić i przerobić. Ale to najprawdopodobniej go przyniosę w takim stanie, jakim jest, a potem jak już wszystko będzie poukładane i posprzątane, wtedy zacznę go przerabiać. Jest ułożony coraz lepiej. Oczywiście te gigantyczne płyty z przodu, a za nimi cała masa starych desek. Nie widać tak dobrze ich ilości, ale jest ich mnóstwo. A najlepsze jest to, że większość z nich są w doskonałym stanie i naprawdę fajne mebelki czy inne rzeczy można z tego zrobić. Oczywiście kolejne deski, to są te deski z tej szafy, a w warsztacie, no, jest też banjaj, ale jest jakby coraz lepiej. I miejsca też trochę już uzyskałem, więc będzie ciekawy na pewno. A tu stara maszyna do szycia i kilka innych rzeczy do warsztatu. Tyle tego drewna mi się udało nazbierać. Tyle i tyle. To są małe kawałki, a to są takie potwory, jak widzicie. Plan wstępny jest taki. Te dwie szafki wylądują gdzieś tu, a stół pójdzie tam. Warsztat nie będzie tylko warsztatem, będzie tutaj też się znajdowało kilka elementów z magazynu, ale to nie będzie w niczym przeszkadzać. Mam nadzieję, że będzie o wiele więcej miejsca niż teraz, bo teraz to nie wygląda zbytnio ciekawie. A co w przyszłym magazynie już wam pokazuję. Tutaj wygląda już to coraz lepiej.
I tutaj te wszystkie kłody trafią. Oczywiście to już wszystko potem poukładam, posegreguję co i jak. Widzę, że nie będzie aż tak ciężko z tym magazynem, myślałem, że tutaj się nie dam rady ruszyć, a tutaj przejście będzie w miarę okej chyba. Muszę rozebrać i przenieść ten potężny stół. Najprawdopodobniej odkręcę jedną szafkę, drugą szafkę, trzecią szafkę, której nie widać, blat i wszystko przeniosę w kilku częściach. Oczywiście widzicie tu banjaj, więc będzie trochę zabawy, żeby sobie z tym poradzić, a miejsce jest już gotowe. Stół wejdzie na wcisk, a o dodatkowych jakichś cudach i innych przeróbkach czy tam innych wynalazkach opowiem wam kiedy indziej. Za chwilę, jak go przyniosę. Końcówka dnia, tutaj oczywiście ułożony w miarę, tu szafka rozebrana i madło odkręcone. Odkręcić tylko blat, ale z blatem jest ten problem, że muszę się dostać tam na sam koniec. Zacząłem odkręcać półkę, tylko że tutaj nie dojdę bitem. Widzicie, że wszystko jest zawalone, więc ja nie odsunę tamtej szafki, żeby dostać się tu wkrętarką, więc będzie problem. Zwłaszcza, że nie mam żadnej głowicy kątowej ani nic, ale będzie kombinowanie tak przy przykręcaniu. Więc powtórka. Tam jest podobna sytuacja. Tutaj nie pokażę wam, co się dzieje, bo stoi tutaj lodówka i maszyna do szycia. Ale widzicie, banjaj jest, ale to jest kontrolowany banjaj, że ja wiem, że jak ja zacznę to sprzątać i układać i tak dalej, będzie pięknie. Do zobaczenia nie jutro, tylko w sobotę, w godzinach podobnych jak dzisiaj, czyli od pierwszej do piątej. Myślę, że to w końcu ogarnę. Dobra, lecę na majówkę. Jak widzicie, tragedia. Stół jest potężny, dochodził dotąd, ale był problem z tym, że on wchodził idealnie pod tą płytę, przez co nie dało rady go podnieść. Ja tyle w ten stół wkrętów naładowałem, żeby zamocować blat do szafek, że normalnie masakra, żeby to odkręcić. Zacząłem stół wynosić tak, jak go widzicie, aż tu nagle zauważyłem tego wkręta. Zwykły mały wkręt, a normalnie tak blokował ten stół, że no, nie było w stanie go ruszyć. Chciałem go przenieść już w całości, a tu okazuje się, że jednak jest szansa odłączyć tą jedną szafkę. Tyle wkrętów musiałem odkręcić. Patrzcie na to. Delikatne ruchy, przez to, że nie ma pleców, które też dzisiaj będę załatwiał. Nie wiem, może użyję tej sklejki, albo jakąś płytę wynajdę. Mamy ciemno dosyć, dlatego że żarówka nam poszła. Patrzcie na to. Przyniosłem już wszystko. Oczywiście trzeba to złożyć teraz, ale zanim złożę to pierwsze porządki w nowym warsztacie. Z tymi drzwiami coś wszędzie zrobić. Stolik może, bo tutaj miejsca będzie dosyć dużo. Oczywiście okazało się, że rura, która tu idzie, jest problemem, ale na pewno w tym miejscu będzie jakaś fajna skrytka. U góry zrobię półkę, na dole zrobię nie wiem jeszcze co, szafkę może. Tutaj też widzicie, będzie taka półeczka fajna. Jedyny problem jest taki, że tu mi wchodzi na 20 cm luzu i chyba nie uda mi się zrobić tego, co chciałem, ale wymyślę coś fajnego na pewno.
Kojarzycie ten blat zmasakrowany? Jak ja mam marzenie, żeby go ściągnąć już i założyć jeszcze raz. Nie, może drugą stroną założę. Może założę tym razem, że tu przód. Albo założę nowy blat, zobaczymy. Jak wyciągnąłem stół i wszedłem do tego warsztatu, myślę, Boże, jak ja tu się mieściłem w ogóle. Sam się sobie teraz dziwię, jakim cudem ja tu w ogóle... Ja już w ogóle zmieniłem warsztat, już zmieniłem rozmiar w ogóle. Tutaj się czuję normalnie taki zduszony, powiedzmy. Ale mówię tak szczerze, czuję się tak jak w takiej małej komórce. A tam się czuję na takim świeżym powietrzu, powiedzmy. Nie da się ukryć, że cudów tu nie ma. Tutaj 2 metry na 2, powiedzmy, tam 3 na 2,60, więc też cudów nie ma, ale i tak o wiele, wiele więcej i lepiej i cuda będę robił. Został jeszcze jeden problem, czyli te ściany narzędziowe, ale to już temat na zupełnie inny odcinek. Najprawdopodobniej będę musiał coś wymyśleć po tej stronie, gdzie sąsiaduje z sąsiadem. Widzicie? To jest moja dłoń, a to jest ta sterta tego kurzu. Widzicie, jakie to potężne jest? To jest kurz, odpadki, śmieci i tak dalej. To wszystko było pod tym stołem i na tych ścianach. No to ja w takim razie pracuję dalej, a wy patrzcie dalej. Widzicie? Jak fajnie zbiłem szybę. Uderzyłem w to miejsce, tutaj mamy najdrobniejsze elementy. Tutaj jest trochę większy i tutaj naokoło największe. Ale musiałem wam pokazać, jak normalnie to fajnie się rozbryzło. Ja myślałem, że to się rozwali na amen, a tu także ładnie sobie mogę ze środka lenty wyjąć, a większe jeszcze stłuc i wyrzucić. To jest szyba z tych drzwi. Widzicie? Tutaj nie wiadomo kto i po co założył deski. Po co? Nie wiem. Chyba po to, żeby mi tylko życie utrudnić. Ta stąd zeszła bez problemu. Tej nie mogę usunąć, bo tu jest klej. Ta była masakra. Widzicie, taki duży kawał. Ale bardzo dużo kawałków odchodziło w ten sposób. Normalnie to była tragedia. Namęczyłem się z łomami, młotami, dlatego że tam jest wmurowane. Widzicie tę łopatkę? Tutaj jest trochę śmieci, a tu widzicie tylko wyłącznie ten kurz, o którym wam wspominałem. Czas sobie przypomnieć co i jak. To oczywiście blat, tutaj dodatkowy wór ze śmieciami, lodówka, którą muszę wywieźć na złom. Wejdźmy teraz. Przyszły stół, tutaj oczywiście trochę gratów. To było w tej szafce na przykład jednej, tutaj to nawet nie wiem co jest. To są elementy od szafki, która była pomiędzy szafkami. Tutaj jeszcze jakieś rupiecie. I tutaj jeszcze coś jest. Widzicie tę rurę i te rzeczy na niej? Nie będziecie zbyt długo na to patrzeć, dlatego że z pomocą mojego sąsiada, oczywiście pozdrawiam pana Bogdana, wpadliśmy na taki pomysł, że można byłoby tutaj zrobić kilka półek, firankę taką fajną rzucić. I tak nad tą rurą tutaj i tu w tej przestrzeni nic nie zrobię, żadnego stołu, nic, a rura tylko by mi szpeciła warsztat, bo to będzie ładny warsztat, a nie taki jak tam. Przecież taki jest plan. Będą półki, będzie taka mała powierzchnia magazynowa. Wtedy ta biała szafa, Będzie rozebrana na części i przerobiona w półki być może, ale oczywiście tych dwóch szafek się nie pozbędę, ale jak się pozbędę tej szafy, to te obydwie szafki mi wejdą i będzie taka instalacja, jak była wcześniej. I to mnie bardzo cieszy. Chodźmy do magazynu. No oczywiście rupieciarnia. Będzie jeszcze tutaj porządkowanie zrobione. Na przykład stąd kilka rzeczy wyciągnąłem i została taka luka, coś będzie walnąć. Oczywiście kolejny kosz, stojak na choinkę. Zrobiłem taki podział, że tu będą płyty z tej strony, a z tej strony będą elementy takie drewniane, jakieś deski czy coś w tym stylu. Może zrobię taki spacer po warsztacie i magazynie za jakiś czas, jak już mi się wszystko tutaj ustabilizuje. Na razie jest to wszystko tak powrzucane, ale będzie zrobiony porządek taki generalny, taki jaki powinien być. Tą półkę zwolnię, a oczywiście to wszystko <clears throat> wszędzie ładnie przenieść. Oczywiście też pasowałoby zrobić tam ścianę narzędziową, sąsiada jakoś odgrodzić, jakieś powietrze tam dopuścić, jakąś wentylację zrobić. I jeszcze przeróbkę instalacji, jedna żarówka, tu wszystko żebym podkręcał, a reszta wisi tu. Oczywiście to wszystko będę musiał walnąć do tego magazynu. Tutaj eksperymentuję jeszcze ze światłem. Ta i ta żarówka pójdą do przodu bardziej. Jeszcze sąsiad mi mówi, że za nisko trochę. Spróbuję zacząć rozwalać ten stół. No rozwalać, składać. I do tego jeszcze planuję zrobić stabilizację tego stołu i przeróbkę. Tutaj już jest taka półka prowizoryczna i mogę już rozebrać tę szafę i zobaczycie, jakie cuda potem zrobię. Zmiany cały czas, bez przerwy zmiany. I zacząłem rozkładać stół i te szafki tak, jak mają być. Wyszedł taki niezły banżaj, ale jestem z tego zadowolony. Po pierwsze, widzicie tutaj dwie szafki, ta jedna instalacja, a to będą takie stoliki pomocnicze, ale jako taki regalik też są fajne. Tutaj, no to jest jeszcze ta półeczka, wiecie jaki jest plan, zasłonka, półki, cuda i tak dalej. Oto stół. Racja, jest strasznie blisko do szafki, ale drzwi się otwierają. Średnio to funkcjonalne. Po pierwsze stół jeszcze wycofam do tyłu. Tutaj jest właśnie ta przeróbka stołu, o której mówiłem. Przybiłem płytę, która ma ustabilizować cały stół. Wiecie, co tam stanie i wiecie, po co jest ta szpara? W tym miejscu, w tę stronę poleci ten poprzedni blat. Przez co będę miał potężne pole robocze i będę mógł robić tutaj cuda. A oczywiście zostanie jeszcze duży środek, to będzie miejsce, gdzie będę się poruszał, a może w przyszłości stanie tutaj coś ciekawego. Widzicie te drzwi? Cała zawartość drzwi też będzie musiała się przenieść. Tak wyglądają drzwi w nowym warsztacie. Za chwilę będą naprawdę ładne. No powiedzmy, że jest dziwna sytuacja. Z jednej strony jest niesamowity banżaj, ale z drugiej strony jest porządek. Pokażę wam, co mam na myśli. Te szafki stoją tak, mają stać, mają już poziomy, czy mają piony. Tutaj będzie ściana narzędziowa. Takie cegły, jak widzicie tutaj, są też i tu.
Te cegły są w masakrycznym stanie i jak tam już grzebałem trochę w tej ścianie, to mi kilka cegieł się ruszyło. Więc będzie duży problem. To jest jedyny problem, że tak to powiem, bo z drugiej strony też jest zadanie, wyzwanie, ale już rozwiązane. Właśnie to chciałem uzyskać. Ładny stół do pracy i ładny stół pomocniczy. Taki układ już stosowałem rok temu. Nie było mnie wtedy na YouTubie, ale na Facebooku były zdjęcia z tego układu, a potem były zdjęcia, jak ja to rozmontowywałem i robiłem ten stół. Tu jest nowy blat, tu jest stary blat, czyli na jednej szafce są dwa blaty, tutaj są stare drzwi ucięte, przeze mnie oczywiście, które mi poziomują i jeszcze mamy to, czyli dwie płyty wkręcone w bardzo ciekawy sposób. Mam tak, jedną deskę i ona jest wkręcona za pomocą tego oto wkrętu w ten sposób i tutaj od dołu mamy jeszcze taką oto podpórkę. I teraz magiczna tajemnica tego miejsca. Co tu będzie? Nie powiem, ale powiem tylko tyle, że będą tu ważne rzeczy. Tutaj już przymocowałem jedną płytę, która nie pozwoli mi się tym rzeczom zabrudzić. Powiem tylko tyle, że to są rzeczy z tej oto szafki. Do tej szafki pewnie teraz właduję to, co miałem na górze. Jedynie nie przemyślałem jednej rzeczy, czyli tego. Ciekawie będzie zamykanie, bo normalnie bym zrobił tak, jak miałem tutaj, czyli takie oto uchylne drzwi, ale nie mogę, bo wtedy utnę sobie połowę szafek, więc będę musiał po ukosie coś robić. Ale wiem jedno, że jestem zadowolony z tego, co dzisiaj zrobiłem. Bardzo fajnie mi szło to skręcanie. Żałujcie, że nie widzieliście, jaka przyjemność. No i zobaczcie, jakie ogromne pole pracy. Ja w takim razie się z wami żegnam. Pokażę wam za parę dni, jak już ten stół będzie gotowy do końca. Potem rozgrzebiemy ścianę narzędziową. No i jeszcze prąd. Z prądem jest ten problem, że on jest strasznie nisko, czyli znowu przeróbki, czyli jeszcze kilka części z tego będzie. I będzie koniec.